Duch Tsushimy wjechał na konsolę jak samuraj na koniu do chaty wieśniaka. Feudalna Japonia, Mongoły, historia też nie byle jaka. Walki na miecze, bloki, kontry, rzucajki, postawy. Lanie Mongoła po czapie sprawia tu wiele zabawy. Są świątynie, kapliczki, nieraz też klękniesz do miecza, by go pokryć zdobycznym kolorem ze swojego zaplecza. Jeszcze są stroje niczym u Georgia z Armenii. Zobacz, jak zbroja na piersiach pięknie się mieni. Bohater Jin Sakai to ślusarz, malarz, akrobata. Napisze haiku, zabije i na flecie też zagra. Schowa się w trawie i Mongołowi sprzeda kosę w żebro, albo strzeli z łuku komuś w japę i się schowa za drzewo. Umie też się wspinać manualnie, a potem i z hakiem. Mongoły z czasem zrozumieją, że jest niewąskim chojrakiem. Jin zbiera surowce, drzewa i kwiaty, by dopakować katanę, łuk i nagarba kaftany. Poza misjami głównymi jest dwór z pobocznymi misjami. Pomoże wieśniakom, zmasakruje mistrzów, powalczy z misiami, a grafika, mój drogi, to piękno, jakiego nie było, szczególnie gdy przez las gnasz swoją wierną kobyłą. Są kolorowe lasy, góry, łąki, wioski i rzeczki, że w trybie foto będziesz strzelał ciągle foteczki, choć postacie mają twarze co nieco drewniane, jak ja, gdy mnie żona rano budzi kopem na śniadanie. A czy są cycki? Bo przecież cycki radość z gry co najmniej podwaja. Cycków nie ma, ale pojawi się goła dupa Jina Sakaja.